Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. My obudziliśmy się tutaj, gdzie zakończyliśmy ostatnio imprezę. Zaraz zjemy jakąś pizzę, posiedzimy, kawa i będziemy się rozjeżdżać. Ja wracam do siebie. Dzisiaj u nas wolne, ale zawsze jest coś do roboty. To znaczy Polonia jest zamknięta, Marcina i June dzisiaj w pracy nie będzie. A jak Wam już wspomniałem, będziemy jedli pizzę. Zaraz Wam nawet pokażę, jak przyrządzamy. To jeżeli jesteście z okolic Gdańska, to pizzeria Drewnem Palona na hasło raport z Państwa Środka, 10% zniżki. Tutaj macie telefon oraz www.drewnempalona.pl. Możecie zajrzeć. Tak jak mówię, na hasło raport z Państwa Środka dostajecie 10% zniżki, a jak kupicie coś więcej, to szef też Wam zawsze dorzuci jeszcze jakieś gratisy. Także zapraszamy Gdańsk i okolice. No bo teraz jesteśmy w również pizzerii we włoskiej restauracji w Phnom Penh prowadzonej przez Polaka. No i to jak ma jakiś związek, przyniosłem mu też taki właśnie kalendarz, żeby powiesił w ramach, nie wiem, nie, może nie współpracy, ale w ramach jakiejś wymiany i promocji, tak? No my tutaj teraz gości nie ma, hotel ma zamknięty, tak więc my sobie prywatnie dużo korzystamy, ale no jest też okazja, żeby coś takiego tutaj wisiało, bo drewnem palona bardzo pomaga dla raportu z Państwa Środka. Tutaj u nas powstają takowe oto sprawy. Tak jak wspominałem, robimy to prywatnie dla siebie, nie jest to komercyjne, tak więc tak to wygląda. Ja już tutaj mi nie przeszkadzam, dałem przed chwilą kalendarz, pewnie zawiśnie. Także pizzeria z Phnom Penh już ma jakiś związek z pizzerią z Gdańska. Także już wisi drewnem palona. Pozdrawiamy Was również i prywatnie Was pozdrawiam. Dzięki. Słuchajcie, a to poznajecie? Jak poznajecie, to napiszcie mi w komentarzach, od kogo to jest i co to jest. Tutaj też kolega był u kogoś i sobie kupił. Nie będę więcej podpowiadał. No i słuchajcie, pizze nam wjeżdżają. Zobaczcie, jak się fajnie to prezentuje. No zresztą tu fachowcy robią. Tak jak mówię, no teraz robimy sobie pod prywatę, bo wiadomo, jakie są czasy. Ale fajnie, że obiekt się wykorzystuje. Tak samo mówię u mnie, tylko u mnie w ogóle gości nie mogę za bardzo, tu jesteśmy bardziej zamknięci. Ale staram się też wykorzystywać i tam ludzi zapraszać póki co, bo tak jak mówię, no nie jest knajpa teraz moim jakby źródłem dochodu, a wręcz jest źródłem moich kosztów. No ale damy radę. Tu dadzą radę i my też u siebie damy radę. No i po pizzy jeszcze skoczymy, żeby się odświeżyć i oziębić, ochłodzić do wody. Słuchajcie, my już po basenie i jedziemy do Polonii. Czekamy teraz na tuktuka.
Tuk-tuk już jest, czekamy jeszcze na kogoś i jedziemy. Także dojechaliśmy, ja teraz będę dla Was składał film. Akurat przyszedł pan czyścić knajfla u nas. A tu ktoś coś gotuje. Zapachy pierwszorzędne. Leczo ala streli gotowe. Jeszcze coś tu widzę sobie zieleninki dokroiwuję. Tak więc pewnie będzie to ciut lepiej wyglądało. Okej, good. U nas już wieczór, tak więc rytuał picia herbatki u mnie wchodzi. Też w międzyczasie odwiedził mnie Marcin, nasz kucharz, bo no był tu tuż przed godziną policyjną i szybko zawinął się do siebie. A wprowadzają lockdown przejazdów pomiędzy prowincjami dzisiaj od godziny 12, a mamy 9:30. Misza gdzieś w centralnej Kambodży wychodzi w tym momencie z lasu, jesteśmy na łączach, wsiada na swoją Hondę na wietnamskich blachach i stara się dotrzeć przed godziną 12 w okolice tutaj na rogatki Phnom Penh. Nie będzie mógł wjechać do 5 rano, bo jest godzina policyjna, tylko godzina policyjna ustanie, to wjeżdża. Zobaczymy, czy mu się uda. Przyszła June, godzina 11, za 5 czekamy na Marcina. Jest i Marcin. Dobry. O, to jakiś luncha masz.
No, jak wiadomo, każdy dobry kucharz powinien przyjść z własnym lunchem do restauracji.
Widzę, że wszyscy obudzeni jacyś. Dziewczyny coś gotują. Nie wiem co, ale coś gotują. No, pisaliście mi w komentarzach, że mówiłem 2 dni i się wszystko uspokoi. A tu coraz gorzej. Mieliście rację, myliłem się. Składam samokrytykę. Już od wczoraj nie można, od 12 nie można się poruszać pomiędzy prowincjami. I Misza jakoś próbuje się przedostać, nie? Przerabiamy restaurację na sklep.
No i słuchajcie, tak jak mówiłem, Polonię przerabiamy na sklep. Póki co zostawimy jeden stoliczek dla takich bardziej nam zaprzyjaźnionych klientów, gości. Ruszamy z wysyłkową sprzedażą. Tutaj będzie kolejna lodówka, taki ekspozytor, jak mam na napoje, tylko że większe i bardziej i węższe z półkami, gdzie będziemy sprzedawać i kiełbasy, i wędliny, i pierogi, i Marcina te pikle, czy jakieś tam kiszonki z Michała z Nakupendy sprawy, to tutaj będzie. To troszeczkę jeszcze bardziej przesuniemy w takim układzie. No i tak to się dzieje. Praleczki z powrotem wyjeżdżają na zewnątrz. Grill wyjedzie na zewnątrz, tu się zatowarujemy, jeszcze grill, jeszcze pełno rzeczy, nie? Wiatraki, tam inne sprawy mam. Garki mam takich kompletów dużo, różnych, nie? Duże, małe.
To już chyba pójdzie do wywalenia, co?
To do wywalenia, no. Ale tamten drugi to zostawmy na śmieci na dzisiaj, nie? Aha, i dzwonię do magazynu, żeby Chińczyk przywiózł rzeczy. Ja już nawet nie będę tam jechał, bo tam dużo towaru jest u Chińczyka mojego już parę dni. I czekamy na Miszę, nie? Bo mówiłem wam, że próbuję się przedrzeć przez lockdown, bo jeszcze może przymykają oko. Chińskie magazyny dotarły. Już nie przeszkadzam. O, widzicie? Większość moja, prócz tego chyba ostatniego kartonu. No i dobra, towar przywiózł na takim motorku. Już wam pokazywałem nieraz. Y-High, czyli chińska produkcja, porządna maszyna. To taka nawet izoterma, można powiedzieć. No u góry też może pakować rzeczy, nie? My rozpakowujemy. Zawsze dostają ode mnie napiwki. Chińczyk mówi, że lubią do ciebie przyjeżdżać. O, Marcin tutaj te duże mieszadło moje przyniósł. Bo ja to trzymałem w opakowaniu. A jak będę trzymał w opakowaniu, to nigdy tego nie sprzedam. Chociaż Marcin, ten boks moglibyśmy postarać się tak wyciągnąć, żeby ten boks ocalić.
Ja myślę, że może zobaczymy, czy po prostu nie zrobimy na zasadzie, wiesz, otwartego.
Damy radę, czy nie? Jakby ktoś do transportu potrzebował. Chociaż ja ci powiem, przyjedzie ktoś, to weźmie i w dupie z tym wkładaniem będzie.
Ty co chcesz, żeby wyjmować?
No bez wyciągania nikt tego nie kupi.
No dobra.
Skrzyni nikt nie kupi tak od.
No co wyciągać, tylko trzeba to...
Dobra, robimy unboxing tych paczek. Herbaty, to są herbaty.
A, to super.
To jest po ileś tam, po 6 pakowane, wiesz?
Dobrze, to co zostawiamy to...
Dobra, to zostawiamy tak jak jest, nie? Wygląda na tarkę.
To bardzo dobrze.
Dobra, a to wiesz na kuchnię do siebie, bo to nie jest.
Wreszcie solidnie.
Dobra?
Tak. Trzeba wyjebać może.
O, łyżki. Żebyśmy mieli do bigosu. Nie? Żeby już nigdy więcej nie ginęły.
Fajne. Super są.
Ale to są trochę inne niż tamte, nie?
Trochę inne.
A kupiłem jakby duplikat, reduplikat, wiesz, o co chodzi?
Są fajne.
Ale mogą być, nie?
Tak, w zupełności wystarczająco.
Dobra. Trochę małe.
Są na sprzedaż na razie, a
Dobra. Marcin, co przyszło? Następne dwa takie te kolbowe miksery, tak?
tak.
Z jakimś opakowaniem? Nie, nie było żadnego do tego pojemniczka, nie?
One są. To jest tak, cały system.
Tak, bo ja kupiłem, a jest jakiś pojemniczek, no dobra, ale kupiłem takie najtańsze, bo tam były, że możesz tu podłączyć pod tą głowicę inne rzeczy, ale nagle się dużo drożej robiło, a nam chodzi o cenę.
Mhm.
A ludzie generalnie używają w ten sposób, mają swoje pojemniki.
Tak jest.
Nie?
Generalnie jest.
Myślałem, że nawet gorsze gówno przyjdzie, a nie najgorszy chyba, nie?
Zobaczymy, jak będzie działał
Weź zobacz, jakie w obroty wchodzi, nie? To są takie pojemniki do przechowywania no, różnych płynnych rzeczy olejowych i czy do zlewania oleju, nie?
do odseparowywania, tak.
Tak, tak, tak.
Bardzo fajnie.
Dwa mamy takie. Powinny być dwa.
O, tutaj drugi. Gdzieś go.
Bardzo fajna sprawa. A tu nam się blender wyłania. Już takie mieliśmy, nie? To jeden kupiłem. Wiesz, ktoś się pytał. No dosyć drogie są, bo one są prawie przemysłowe.
Super.
Są duże, takie mocne blendery. I to jest ów blender, dosyć duży, wysoki, widzicie, w stosunku do innych przedmiotów. To jest taki no, półprzemysłowy, on bardzo, bardzo mocny jest, bardzo porządny. No, cały czas wystawiamy rzeczy. Zaraz zapełni. Cały czas coś mamy. Tutaj to mieszadło. Tu mamy koszyki na nasze sztućce, żeby na stołach były, ale to chcesz to na sprzedaż też wystawić?
Oni sobie stoją. Nie szkodzi.
Następny komplet talerzy dla nas do szerowania. Mamy już takich 4, ale dokupiliśmy jeszcze, nie wiem, z 15, 20. Żeby to było pod zestawy takie same, nie? Bo tak musieliśmy, więcej osób było.
Mhm.
No właśnie szeruję, jak jest więcej osób, a nie jak 4 czy tam 2, nie?
No tak.
I później, kurczę, zawsze brakowało. Wchodzą tostery. A nawet nie takie małe. Myślałem, że to mniejsze jest. No i tak. I kilka takich lepszejszych noży. A ten jest tasakiem, nie? Tu też zabezpieczenie. No. Masz takie eleganckie, nie?
Tu wszystko mamy jakąś powtarzalność, tak?
Tak, 4.
4. Co to jest? Te komplety do noży i łyżek. Tylko to są inne komplety, ale my je rozkompletujemy i sprzedamy osobno wszystko. Już.
W tej samej firmie.
Czyli tutaj mamy deskę, którą rozkompletowuję i sprzedaję osobno. No a to już jest jednym setem. To było opakowanie do noży, ostrzałek, nożyczek. Zaraz to tutaj musimy pakować. I do tego taki set łyżek na stojaku. Tutaj mamy taki nożyk z pęsetą i Marcin już wyjaśnia, co to jest.
To jest nóż do filetowania ryb.
Mów głośniej, nie?
Nóż do filetowania ryb. Można w ten sposób filetujemy i wyciągamy ości, tak jest, z mięsa.
Ości.
Fajna rzecz.
To nie podpierdol tylko, jak fajne. Zobaczcie, co tu się dzieje.
ខ្សែ7អីខ្សែ
Wygląda jak ten, jak muchomor.
ខ្លាញ់ដោះឲ្យខាង
June jedzie sobie na market coś kupić. June.
អូ
Sanie. Okej. No.
ឃើញដាក់អែសិនដាក់អែហើយដាក់អែគេ
No sobie. No, gaz!
អរេ
I w kolejnych paczkach mieliśmy takie średniej wielkości piekarniki, bo te mamy takie malutkie, a to są średnie. I to już będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Słuchajcie, lajkujcie, subskrybujcie, oglądajcie filmy archiwalne, a szczególnie te z Chin, bo tam też dużo ciekawego kontaktu. I do następnego odcinka. Pozdrawiam. Cześć.